Było to dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na plaży Souda na Krecie. By zdobyć ten strategiczny port, nazistowscy generałowie zdecydowali się zaatakować go z powietrza i od morza, równocześnie uderzając na odległe o dwadzieścia kilometrów stąd na zachód lotnisko w Maleme. Prawie się udało. Właśnie tylu Brytyjczyków, a widzimy tu groby tysiąca pięciuset z nich, którzy wówczas opiekowali się wyspą w imieniu królowej brytyjskiej, a nieco wbrew zdaniu rządu greckiego, postanowiło, a może postanowili za nich Niemcy, oddać życie, myślę wciąż o Brytyjczykach, właśnie za tę wyspę. Jak dzisiaj wygląda tak zwana Souda Bay, na której wielu kolonialnych żołnierzy brytyjskich oddało swoje życie za panowanie nad światem, aby z kolei nad tym światem nie panowali źli Niemcy. Ano wygląda przepięknie, jak widzimy, aczkolwiek, jak informuje nas tablica, wykonywanie żadnych sportów, choć znakomity tu teren na, na jogging i, jak mówią miejscowi, na surfing, uprawianie wszelkich sportów jest e, niedozwolone. Przyjrzyjmy się, kto tu zginął, poznajmy nazwiska bohaterów. Przypomnijmy również, że ciała Niemców, którzy również oddali życie z kolei, żeby nie panowała tu królowa brytyjska, spoczywają w Maleme, dwadzieścia kilometrów stąd na zachód, w mniej imponującym miejscu. Widocznie tu nie pasowali. Chodźmy dalej. Poznajmy nazwiska tych, którzy w imieniu królowej brytyjskiej, tak zwanego wolnego świata, tamowali tu inwazję nazizmu. Pięknie przystrzyżona angielska trawa. I oto mamy, e, i oto mamy, proszę Państwa, szeregowego N J MacLeoda, który, który w wieku dwudziestu dziewięciu lat oddał pierwszego dnia inwazji niemieckiej życie za królową brytyjską i za panowanie Anglii nad e, światem. Tu mamy nieznanego żołnierza z regimentu nowozelandzkiego. Ktoś by zapytał, skąd to Nowozelandczycy. A no, Brytyjczycy zaprzyjaźnili się z nimi wiele lat wcześniej i wysłali ich właśnie na tę wyspę, która przypomina nieco Nową Zelandię, jak, ci, jak mówią ci, którzy, którzy na tamtej wyspie z kolei byli. I również tutaj w tych podobnych warunkach królowa brytyjska zdecydowała, że oddadzą życie za jej za jej imperium. Chodźmy w stronę krzyża, ponieważ Anglicy są chrześcijanami, co prawda ewangelikami, czyli odmawiają posłuszeństwa papieżowi katolickiemu, wolą ze względów oszczędnościowych, a trudno się z tym nie zgodzić, służyć własnej królowej, która pobiera od nich bezpośrednie podatki, nie dzieli się z obcym państwem, jak na przykład Watykan. Podejdźmy zatem do krzyża, by, by zamknąć tę naszą krótką opowieść o dwudziestym dniu maja czterdziestego pierwszego roku i o naszych brytyjskich bohaterach, którzy walczyli tu za wolny świat, nie oddali nazistom tej wyspy, która i tak nie należała do nich. Souda Bay, podziwiajmy. Cmentarz ten jest bardzo podobny architektonicznie do cmentarzy alianckich w wielu częściach Europy. Bardzo przypomina cmentarz pod Arnhem, jeśli chodzi o, o wejście, jeśli chodzi o centralny punkt z krzyżem, jeśli chodzi tutaj o, o, o miejsce, w którym odwiedzający mogą poddać się zadumie po, po prawej, po prawej stronie. Jednakowoż jeden z ładniejszych cmentarzy właśnie na Souda Bay. I tu pod tym krzyżem chciałbym zakończyć tę krótką, jak powiedziałem, opowieść o Souda Bay. Walczyli nie za swoje, ale o swoje, o swój zysk. Zginęli tu dla wolnego świata, czyli dla królowej brytyjskiej. Powstrzymali Adolfa Hitlera po to, by cztery lata później do Europy Wschodniej dotarł Stalin. Z Zatoki Souda dla Państwa Wojciech Jabłoński. Dziękuję bardzo.